Siema, dziś opowiem wam, czemu dostałem bana. Yy, nie jest to clickbait, faktycznie go dostałem, mam nawet yy, dowody, mam screenshoty. To już sobie wszystko przygotowałem i tak właściwie bana dostałem za to, że niby pisałem jakieś przekleństwo. Ale oczywiście tych przekleństw tam w ogóle nie było. Znaczy miałem dwie wiadomości usunięte prawdopodobnie. Yy, ta osoba yy, te wiadomości zgłosiła. Ja tych wiadomości w ogóle nie pisałem. Dobra, zacznijmy w ogóle od początku. Yy, młodszy brat grał z tą osobą i ta osoba zaczęła go wyzywać od botów. Oni się tam kłócili i tam mój młodszy brat musiał zacząć już pisać jakieś przekleństwa. Więc no, tam PlayStation usunęło te wiadomości, przez co um, nie jestem w stanie stwierdzić, co on tam napisał i raczej on mi nie powie, bo będzie się bał. Nie wiem czemu, ale yy, nieważne, okej? Czy będzie się bał, czy nie. Głównie chodzi o to, że dostałem tego bana. Yy, on usunął te wiadomości. On tam jeszcze z młodszym, moim młodszym bratem się tam kłócił, kłócił, kłócił. Tam pisali coś, znaczy po prostu się kłócili, okej? Tam się wyzywali nawzajem. I ja zacząłem, ja jak to zauważyłem, e, zacząłem tam do niego pisać. Zresztą zaraz wszystkie wiadomości zobaczycie. Um, tam pisaliśmy się, znaczy on mnie wyzywał, jakby on mi walił pociski, ale ja te pociski jakby odbijałem. On napisał e, na przykład, że e, nie mam matki, to ja mu napisałem mam matkę i mózg, a nie jak ty. On coś tam pisał, że jestem indywidualidą. On tak napisał, indywidualidą. Serio, on tak napisał, zaraz będziecie mogli zobaczyć, że jestem analfabetą. E, tam jeszcze... Mm, tam wyzywał od biedaków i tak dalej. E, no tam jeszcze coś pisał, ale tego niestety no nie mogę powiedzieć, tak, no bo jednak to są te przekleństwa. Um, zaraz wam to pokażę.
Tower is under attack.
Ale zanim to jeszcze chciałbym skończyć.
Mój najstarszy brat, starszy brat mój, tam zaprosił go na imprezę, żeby z nim gadać. No i coś tam, on w ogóle ma, ta osoba ma dziewięć lat, z tego co brat mi mówił, w sensie tak brzmiała ta osoba. I ten brat tam z nim gadał. Mówił, znaczy pytał się, ile ty masz lat, tak przeklinał. On coś tam, a ten mały kitos coś tam pieprzył, z tego co wiem. W sensie coś w ogóle nie związane z tematem, z tego co mi wiadomo. I myślę, że... Myślę, że to mogła być wina tej osoby. To ona to rozpoczęła. Bo ona rozpoczęła tą całą kłótnię, przez którą dostałem bana na tydzień. piątego maja mi się ban skończył. Musiałem się tylko zalogować na PlayStation Network i już wszystko git. W tym samym czasie korzystałem też z drugiego konta, w razie W to miałem też trzecie konto. Tylko że na trzecie konto nie pamiętam hasła akurat, na drugie też nie, na pierwsze znam, znaczy pamiętam. Ale to w dupie z tym. Yy, no i w sumie tyle z mojej gadki. I teraz pokażę wam te screeny. Macie te swo- e, screeny już. Elo.
Been spending most their lives living in the gangster's paradise. They've been spending most their lives living in the gangster's paradise.